Witam serdecznie. Z tej strony Mariusz Wollny, autor rozmaitych książek, zwłaszcza o Kacprze Ryksie, detektywie krakowskim, ale tym razem o innej książce, książce, którą zamierzamy właśnie wydać. Jest to książka popularno-naukowa, książka o historii Polski. Był sobie król, Poczet Piastów. Pierwsza część trylogii wzorowanej na słynnym dziele Pawła Jasienicy, ale zawierającym więcej ciekawostek, legendy i fantastyczne ilustracje mojej córki Zuzy Wollny. Otóż już niedługo startujemy z akcją crowdfundingową. Chcemy pozyskać fundusze na wydanie tej książki. Akcja zakończy się pod koniec listopada, natomiast jeżeli się powiedzie, wówczas książki dla osób zainteresowanych powinny się znaleźć jeszcze pod choinką w tym roku. dziesięć procent pozyskanej kwoty wespół z portalem Wspieram to planujemy przeznaczyć dla Fundacji Schola Cordis założonej przez profesora Janusza Skalskiego na potrzeby dzieci ze Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie Prokocimiu.
Nazywam się Janusz Skalski, prowadzę Klinikę Kardiochirurgii Dziecięcej w Krakowie, Prokocimiu. Zachęcam wszystkich Państwa do zakupienia książki, która w tej chwili się ukazuje. Był sobie król. Odpis finansowy z tej książki pozwoli nam na gromadzenie funduszy na zakup nowego sprzętu medycznego dla oddziału intensywnej terapii kardiochirurgicznej, dla lepszego, nowocześniejszego leczenia dzieci z wadami wrodzonymi serca.
Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do udziału w akcji, a o szczegółach poniżej.